A jakiż to przystojny gość przyciągnie dziś wzrok wszystkich przybyłych na szalikowe party?
Tom!
Zgadza się! Mówię o Tomie!
Wow, wyglądasz powalająco w tym czerwonym szaliku.
Jego ciepły odcień podkreśla mój super styl.
Zobaczcie, zajęło mi to całą noc, ale moja nowa apka jest w końcu... O! Nie do toalety! Nie! Jednak do toalety.
Nareszcie jeden z wynalazków Bena trafił tam, gdzie jego miejsce. <laughs> Wow!
Och, to takie stresujące.
Rozumiem, coś w stylu, z którego profilu wyglądam najlepiej?
Nie, chodzi mi o...
Z lewego, z prawego, a może z przodu, albo z góry.
Tom, bądź poważny. Dostałam ogromną szansę. To nie jest pierwszy lepszy szalikowy pokaz mody, to szalikowy wybieg szyjospektakularny. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, jak trudno wkręcić się w szalikowy biznes. A każdego roku na SWS, no wiecie, na szyjospektakularnym, szalikowcy dają jednemu początkującemu szansę, by zaprezentował światu własne szaliki. A w tym roku nowicjuszką jestem ja. Tom!
Angela, wyluzuj. Jestem tu, by cię wspierać. Właściwie to jestem tu dla imprezki, na której jest wszystko. Krewetki za darmo, poncz za darmo, koktajlowe paróweczki zaskakująco drogie. Żartuję, one też są za darmo.
Muszę się przygotować, więc proszę, nie narób mi wstydu. Po prostu udawaj, że tu pasujesz.
Bez obaw, zawinę tylko kilka krewetek. O, zawinąć krewetki jak szalik. Angela, czy ty słyszałaś, co powiedziałem? Zawinąć! A ona myślała, że narobię jej wstydu.
Nadal nie działa, co?
Nie.
To z czym jest problem? Z macierzą przechowującą chmury?
Nie, można by tak pomyśleć, ale głównym problemem jest...
Integracja wieloplatformowa?
To coś znacznie poważniejszego.
Zapętlanie się sekwencji odpowiedzi?
Właściwie...
Posuń się, ja to naprawię.
A proszę cię bardzo, chętnie się pośmieję. <laughs> Od razu ci powiem, że nie masz szans na obejście podstawowej macierzy.
Obszedłeś podstawową macierz.
Ha? Zaraz, jak to zrobiłeś? Jasne, szczęście początkującego.
Hej, nie, nie, nie. Jedzenie jest dla gości. Wyłącznie.
Co? Ja jestem gościem.
<laughs> Jak to możliwe, że dostałeś zaproszenie? Nosisz szalik na lewą stronę.
Wiem.
A teraz jest dołem do góry. To totalnie upokarzające.
Upokarzające?
Nie narób mi wstydu.
Masz rację, to upokarzające. Ale ciebie najwyraźniej nie słyszałeś o nowym trendzie noszenia szalików na lewą stronę i dołem do góry.
Och, jasne, że słyszałem o wszystkich tych stylach.
A, w takim razie na pewno wiesz, kim jestem. Jestem Tom z produkcji szalików Toma. Jestem szalikowym producentem. Szali producentem.
Ty jesteś szali producentem?
Dlaczego miałbym ściemniać?
Och, pozwól zatem, że zadam ci pytanie. Jaki materiał jest najlepszy na frędzle?
Ojej, trudno powiedzieć.
Tak, tak, bardzo trudno powiedzieć. To największy dylemat szalikowej społeczności. Od zawsze.
Wiesz co, według mnie już nawet nie chodzi o materiał. Chodzi o całe szaliko doświadczenie.
Szaliko doświadczenie?
Tak, tak!
Uuu.
Bardzo chciałbym wykorzystać nowe technologie, aby pozbyć się wszystkich szalikowych ograniczeń. Mówię tu o apce, która pozwoli przymierzać wszystkie szaliki, jakie kiedykolwiek powstały, a nawet takie, których jeszcze nie wymyślono.
Bez ograniczeń, bez ograniczeń, bez przeszkód, bez granic! Szaliki mogą być wszędzie!
Właśnie dlatego nazywa się to nieograniczona szafa.
O, to jest doskonałe! Muszę cię przedstawić mojej szefowej.
Słyszałam wszystko. I jestem zachwycona!
Ojejku, ojejku, ojejku! Ach, nie mogę w to uwierzyć. Ach, nie masz pojęcia, jak się stresuję. Wiesz, śpiewanie na scenie to jedno, ale mówienie publicznie o szalikach to coś zupełnie innego.
Wiem, że pójdzie ci świetnie, ponieważ twoje szaliki są świetne. Moja szyja jest na nie gotowa i ani razu nie zrobiłem ci obciachu. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Drodzy szalikowcy, proszę o uwagę!
A, skąd ja znam ten głos?
Gościmy dzisiaj niezwykłą osobowość. Przedstawię wam młodego wizjonera, który, jestem przekonana, zrewolucjonizuje całą szyjną gałąź przemysłu modowego. Angela, zatrzymaj się. Nie jesteś już nowicjuszem roku. Tom!
E?
Zapraszam na scenę, mój drogi! Dzisiejszego wieczoru Tom wziął mnie na bok i opowiedział o swojej cudownej, nieograniczonej szafie.
Nie, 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 nieprawda.
Co?
Nikt nikogo nie brał na bok. Nie, to jakaś pomyłka.
Tak, to rzeczywiście pomyłka, że od lat nasze szafy mają ograniczenia.
Racja, a mógłbym wyjaśnić...
A mógłbyś jutro o 9 rano w moim gabinecie podczas pierwszego dnia twojej szaliko praktyki.
Och, jak mogłeś!
Angela! Angela, zaczekaj!
Jedyne, o czym marzyłam, to pokazanie moich szalików i szerzenie idei super styl i ciepła szyja dla każdego! A ty musiałeś zająć moje miejsce!
Angela, przepraszam. Nigdy nie zrobiłbym tego specjalnie.
Nie wiem, jak stałem się gwiazdą imprezy. Nie miałem na to wpływu.
Ach, Tom, jesteś okropnym!
Słuchaj, jutro mam spotkanie z szałową szalową i zabiorę ją w zakamarki nieograniczonej szafy.
Która po pierwsze nie ma nic wspólnego ze mną, a po drugie jeszcze nawet nie istnieje.
Jeszcze nie, ale mam już to wszystko poukładane w głowie.
Ech.
Naprawdę. To będzie apka z twoimi szalikami.
Ech.
Nieograniczona szafa Angeli. Wasze szyje są o jedno zawinięcie stąd. Zignoruj ostatnie, dopracujemy to później.
Nie, jest super! To nawet całkiem nieźle brzmi.
Właśnie o tym mówię. Genialne, prawda?
Nie, nie zupełnie.
Teraz muszę stworzyć tę apkę. No dobra, nieograniczona szafa. Potrafisz to zrobić?
Potrafię? Jasne, że potrafię.
Świetnie, w takim razie daj mi znać, jak skończysz, żebyśmy...
Ale tego nie zrobię. Nie mogę ratować cię za każdym razem, kiedy popełniasz błąd. Nigdy nie dostajesz nauczki.
Czy ja dobrze słyszę, że ktoś tu nie umie zrobić aplikacji Nieograniczona Szafa?
Zrobiłbym dwie. Po prostu nie chcę umożliwiać Tomowi utrwalania złych nawyków. Chciałbym zachęcić go do naprawiania własnych błędów. Nazywam to Beno zachęcaniem.
Nazywaj to jak chcesz. Jedyne co słyszę, to głos faceta, który nie chce użyć modelu już istniejącej apki, żeby pomóc przyjacielowi.
Znaczy, tak, mógłbym to zrobić, ale musiałbym wszystko rozgrzebać.
A nie wiesz jak.
Ja nie wiem jak? Zaraz ci pokażę, kto nie wie. Patrz na to!
Dobra robota.
Pamiętasz, że lubię słodycze, prawda?
Hm?
Jesteś pewien, że zadziała?
Absolutnie.
Tom, skarbie, witaj w moim królestwie szalo inspiracji. Tak się cieszę, że przyszedłeś. A ty to kto?
A Angela, miałam być nowicjuszem roku.
Pytałam z grzeczności. Tom, nie mogę się doczekać twojej prezentacji. Specjalnie zmieniłam swój grafik na następne 7 minut. Zabierz mnie do nieograniczonej szafy.
Nieograniczona szafa. O tym będziemy dziś mówić. To aplikacja, dzięki której możemy mieć każdy szalik, jaki zechcemy. Chciałbym, aby naszą prezentację poprowadziła Angela, pomysłodawczyni nieograniczonej szafy.
Dzięki, Tom. Szaliki. Eksponują nasze szyje. Sprawiają, że czujemy się wyjątkowo. Zupełnie niepowtarzalnie. Nieograniczona szafa Angeli oferuje ludziom na całym świecie biliony szalików w atrakcyjnej cenie. Nareszcie szaliki będą dostępne dla wszystkich!
Dla wszystkich? Tom, co to jest?
A, nieograniczona szafa Angeli.
Nie, nie, nie! Szaliki nie są dla wszystkich.
Jeśli każdy nosiłby szalik, to jak mielibyśmy odróżniać szałowych ludzi od prostaków?
Czy właśnie powiedziałaś prostaków?
Wybacz, chciałam powiedzieć zwykłych, typowych prostaków.
Hej, niektórzy z moich przyjaciół są zwykłymi, typowymi prostakami.
W porządku, Tom. Wiesz co, szałowa szalowo? Nie chcemy sprzedawać naszych szalików u ciebie. Proszę bardzo, uprawiaj dalej swoją szyjomiernokularność.
To szyjo spektakularność!
Wiem, co powiedziałam. Chodź już, Tom. Spadamy stąd.
O.
I jeszcze jedno. Abstrahując od tego, co się tu właśnie wydarzyło, chciałem zauważyć, że jedzenie na imprezie było pierwszorzędne. Do zobaczenia za rok.
Do niezobaczenia, Tom.
Do niezobaczenia! Zaraz, czemu?
Ponieważ sprzedamy szaliki na własnych warunkach.
Już nigdy nie ogrzejecie żadnej szyi! O, zapowiada się szalowa klęska modowa!
No dobra, Ben, podkręć muzykę. Wchodzimy za 3, 2, 1.
Tak!
Dawaj, Hank, pokaż, co potrafisz!
Tak!
Myślałem, że się nie doczekam.
To ty nosisz ten szalik, czy on ciebie?
Rozumiem.
Świetnie, Hank! Właśnie o to chodzi!
Spójrzcie na niego, jest boski.
To działa! Wszyscy, dosłownie wszyscy chcą nosić wasze szaliki.
Nie wierzę!
Tak!
Wspaniale!
Woo!
Udało się!
Będziemy szalenie bogaci!
<laughs> Udało się, udało się, udało się!
<laughs> Tak, gdybyśmy brali za nie pieniądze. Zaraz. Chcieliście sprzedawać te szaliki?